Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj nadszedł czas na ulubieńców miesiąca kwietnia. Zanim zacznę Wam opowiadać, co namiętnie używałam przez cały miesiąc, chcę Wam pokazać moją nową fryzurę, którą sobie dzisiaj zrobiłam. Generalnie koncepcja jest taka, że zapuszczamy włosy z powrotem, ponieważ przedtem miałam bardzo długie, potem ścięłam tuż zanim zaczęłam nagrywać filmiki na YouTube'a, ścięłam na boba bardzo krótkiego, no i teraz ten bob sobie tak rośnie, no i chcę sobie go zapuścić, to znaczy moje włosy, nie boba. No i słuchajcie, przód mam dłuższy, nie wiem, czy to będzie widać. Przód jest ścięty tak ze skosa i ja Wam się odwrócę i tak wygląda mój tył. Tu jest troszeczkę krótszy. Mam nadzieję, że fryzura Wam się podoba, bo mi się bardzo podoba. No i zobaczymy, jak pójdzie moje zapuszczanie. Słuchajcie, to będzie bardzo krótki filmik, ponieważ w miesiącu kwietniu, w miesiącu, który był bardzo dla mnie busy, czyli miałam dużo pracy, używałam bardzo mało produktów kolorowych. Większość produktów, które chcę Wam pokazać, są to produkty pielęgnacyjne. Żeby nie przedłużając, zaczynajmy. Słuchajcie, znalazłam ten szampon Tresemme, myślę, że tak się go wymawia. To jest Color Protection. Słuchajcie, szampon jest niesamowity. Do tego jest również odżywka, ale odżywki jeszcze nie zaczęłam używać, ponieważ muszę wykończyć moją poprzednią. To jest 500 ml. Ta buteleczka. I kosztowało mnie, słuchajcie, chyba w Superdrugu to było około 3,5 funta za oba produkty, także niesamowicie tanio. I oprócz tego jestem bardzo z tego szamponu zadowolona. Ja mam włosy przetłuszczające się od skóry głowy i suche końcówki. Poza tym farbuję włosy. Wiadomo, po 30 już trzeba. No i ten szampon jest godny polecenia, jest bardzo wydajny. Ja już go mam około 2 miesięcy i jeszcze zostało pół buteleczki. Przechodząc dalej, słuchajcie, chcę Wam polecić bardzo fajny zapach, bardzo fajny dezodorant pod pachy z takim talkiem. To jest chyba nowa seria Nivei Calm and Care. Ten akurat jest Calm and Care. Bardzo fajny, też go kupiłam w promocji w Tesco za chyba około 2 funtów. Za około 2 funty, mówiąc ładnie. Bardzo fajny. Słuchajcie, następnie oglądając filmiki na YouTubie, dziewczyny się zachwycały tymi wodami do ciała z Victoria's Secret. No i słuchajcie, ktoś polecił ten zapach i ja go, słuchajcie, wyczaiłam na eBayu. Jest to 250 Secret Charm. Nie mam pojęcia za bardzo dużo o tych wodach, jakie tam są kolekcję czy coś w tym stylu, ale słuchajcie, tą udało mi się kupić za 6,5 funta z przesyłką, za 250, także myślę, że tanio. Tutaj mamy, jest to zapach miodu, jabłek, jakiegoś kwiatu, którego nie znam. Słuchajcie, zapach jest niesamowity, świetnie utrzymuje się na ciele, jeśli się wykąpiemy i się nim popsikamy, to przez cały Boży dzień, słuchajcie, czujemy tą nutkę na skórze. Super, polecam serdecznie, jeśli macie dostęp do produktów Victoria's Secret do ciała, spróbujcie, bo są naprawdę warte polecenia. Mówiąc dalej, muszę wspomnieć o The Body Shop Face Mist, słuchajcie, z witaminką E. Powiem Wam, że ta woda mnie tak odświeża, nawet jak spryskam makijaż, to czuję po prostu, jak ona się wpija w moją skórę i niesamowicie ją odświeża. Jest super. To też chyba kosztowało około 6 funtów, jest to setka. Ja używam to już 2 miesiące, słuchajcie, a zużycie jest, nie wiem, dotąd. Także jest bardzo wydajny produkt i warty polecenia. Następnie, słuchajcie, kupiłam sobie Estée Lauder Advanced Night Repair. To jest te serum takie, które regeneruje skórę. Ja mam bardzo suchą skórę, jak już wiecie, i trudno mi jest ją utrzymać, trudno jest mi utrzymać nawilżenie porządne. Natomiast to jest bardzo fajny produkt, bardzo wydajny. Nawilża, słuchajcie, moją skórę. Jedna wada, to jest niesamowicie drogi, nie wiem dlaczego, za co tu płacimy, ale no jest drogi. Nakładamy go przed nałożeniem kremu. Także bardzo fajny produkt. No i jak już wspomniałam w moim filmiku zakupowym, muszę Wam polecić te perfumy Daisy Marc Jacobs. Słuchajcie, są niesamowite, są... Och, uwielbiam je, po prostu tak letnie, kwiatowe, po prostu strzał w dziesiątkę, dziewczyny. Nie jest to bardzo delikatny zapach, ponieważ ja takich nie lubię. Lubię bardziej takie konkretne zapachy. Ten zapach, jak się spryskam, utrzymuje się na mojej skórze przez cały dzień, jest super. Polecam serdecznie. Następnie, dziewczyny, ja już chyba w jakimś filmiku Wam mówiłam o tym różu Gentle z Maca. Niesamowicie różowy, z takimi drobinkami. Zrobię Wam swatcha. Tak wygląda, słuchajcie. Ja go po prostu ubóstwiam. Ubóstwiam go, używam go namiętnie. Mam kilka różów z Maca. Ten jest po prostu rewelacyjny. Uwielbiam go. Skóra wygląda tak świeżo, niesamowicie. Jak macie dojście, chociaż żeby spróbować sobie, słuchajcie, na własnej skórze, to serdecznie Wam go polecam.
No i tutaj jest mój Skin Finish Nature, Natural, Nature, cokolwiek. Słuchajcie, medium, kolor medium. Skóra jest po nim tak atłasowa, że po prostu niesamowita. Nie ma żadnych, ja mam takie małe piegi, których tak nie widać, ale są. Jak sobie go nałożę, słuchajcie, skóra wygląda świetnie. Warty polecenia produkt. Mówiąc o Macu, słuchajcie, 2 miesiące temu chyba, albo 3, kupiłam sobie ten pędzel MAC 129, taka kuleczka. Słuchajcie, używam ją właśnie do nakładania tego różu. Jest fajny, niesamowity. Uwielbiam go, uwielbiam go, polecam. Jest to jeden chyba z nowych pędzli MACa, o ile się nie mylę. Ale naprawdę warto wydać na niego pieniądze. Nic się z nim nie dzieje, słuchajcie. Ja mam pędzle z Sigmy również i wyobraźcie sobie, że te pędzle gubią tyle włosa. Ja po prostu wyglądam jakbym była owłosiona po użyciu tego pędzla, bo mam włosy z tego pędzla oczywiście <laughs> na całej buzi i na całej szyi, gdziekolwiek go użyję, jest po prostu do kitu. No dobrze, ostatnim produktem, który chcę Wam polecić, jest to produkt firmy Clinique. Jest to, słuchajcie, jak to się mówi? Po polsku, słuchajcie, jest to korektor. Korektor. I zobaczcie ten korektor. Ten korektor jest taki ciemniejszy nieco, ale jest taki świecący. I ja mam na przykład taką tendencję do sińcy pod oczyma, a ten korektor jest niesamowity. Używam go z dwóch powodów, ponieważ fajnie wygląda na skórze i po drugie, ja jestem leniwcem, czyli te kremowe, takie, które trzeba nałożyć na palec i rozetrzeć, no, trzeba spędzić więcej czasu niż nad tym, także serdecznie go polecam. Ja go kupiłam w Bootsie, ale nie mogę Wam powiedzieć za ile, bo już go mam z 2 miesiące i nie pamiętam. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że macie udany weekend. Serdecznie wszystkie Was pozdrawiam. No i do zobaczenia. Pa, pa!